Kamping Horyzont we Chłapowie, Władysławowo. Tutaj jest recepcja, wjeżdża się. Tu jest system dla kamperów. I tutaj już się wjeżdża na parcelę. Po lewej jest plac zabaw i boisko. Tam za tymi drzewkami. I jak się wejdzie tutaj, gdzie jest camper system, to tutaj są też toalety i prysznice. I tu dalej na parcelę. I tu od głównego wejścia, jak się idzie na wprost, to tu po lewej są domki. Po prawej też widzę, że są jakieś domki. I tu się idzie dalej w stronę morza, na parcelę, na tą pierwszą linię. I tutaj już są znowu łazienki. Tutaj. Tak?
Byłem w nich, bardzo ładne są. To jest jakieś siedzonko. Właśnie rozmawialiśmy z właścicielem, bardzo sympatyczny człowiek. No, tam troszkę poopowiadał, jak to wygląda w sezonie, jak to wygląda poza sezonem. Ale widać, że dbają. Dbają o to wszystko tutaj, żeby to miało ręce i nogi. Przebieralnia jakaś.
A, gdzie jest wejście? <laughs>
No, tu są dziewczynki po lewej stronie.
O, to są zmywalnie.
I tu są chłopcy, ja idę do chłopców.
I tu są toalety. Ale, a, otwarte. Czyściutko. A tutaj są prysznice. Też czyściutko. I czysto. I ciepło. Stoimy tak. I tu jest morze.
Taki punkt widokowy na horyzoncie. Bardzo fajnie. Tam widać na dole.
Super. Ja w kapturku, bo troszkę wieje, ale pogoda jest super. Opłacało się przyjechać cztery kilometry. No i piesek znalazł swoją miejscówkę w kamperze. Przez cały rok spała na podłodze, a teraz stwierdziła, że nie. Będzie spała na siedzonku. Nie?